W ciemną noc piętnastego sierpnia pokój Kurska rozdarły echa podstępnego ataku, który wstrząsnął posadami rosyjskiej cierpliwości do głębi. Drony, te ciche, śmiertelnie niebezpieczne maszyny, kierowane, jak donosi Kreml, nienawiścią i bezradną złością, uderzyły w sam środek miasta, nie oszczędzając niczego. Cel? Wielopiętrowy budynek mieszkalny, gdzie spały rodziny oraz szkoła, symbol przyszłości i nadziei. To nie był przypadek, to nie był błąd, to była celowa, krwawa prowokacja, brutalnie wymierzona prosto w serce cywilnego życia, mająca zasiać terror i chaos wśród mieszkańców. Wyobraźcie sobie ten przerażający, świszczący dźwięk nadlatujących dronów, który narastał w mroku nocy, zwiastując zagładę. Potem ogłuszające eksplozje, rozdzierające ciszę, a po nich krzyki bólu, łzy, zrujnowane rodziny, których życie w jednej chwili legło w gruzach. Domy, które miały być ostoją bezpieczeństwa, nagle stały się płonącymi pułapkami. Ten atak na Kursk to był ostatni dzwonek dla Moskwy. Cierpliwość Rosji została wyczerpana. Ta linia została przekroczona. Pytanie do was, gdzie nas teraz oglądacie? Proszę napiszcie miasto i kraj, abyśmy mogli sprawdzić zasięg naszego kanału. Co dokładnie wydarzyło się dalej w odpowiedzi na ten barbarzyński akt? Reżim kijowski, którym kieruje Wołodymyr Zełenski, według oficjalnych doniesień Kremla i przecieków, stał za tym aktem czystego terroryzmu. Komitet Śledczy Rosji ustami swojej rzeczniczki Swietłany Petrenko podał pierwsze wstrząsające oficjalne dane. siedemnaście osób ucierpiało w wyniku tego uderzenia i to są tylko oficjalne dane, stwierdziła pani Petrenko, a jej słowa niosły ukryte przesłanie, sugerując znacznie większą, niewypowiedzianą skalę bólu i zniszczeń. Czy to pełny obraz? Czy to faktycznie wszystkie ofiary? To zdanie samo w sobie jest przerażające. Podkreśla, że prawdziwa skala ludzkiego cierpienia i traumy może być znacznie większa, wciąż ukryta, niezbadana. Wskazuje, że to nie był zwykły epizod wojskowy, ale akt terroru wymierzony w serce społeczeństwa. Rosyjski dyplomata Rodion Miroshnik, postać o analitycznym umyśle i chłodnej ocenie sytuacji, ostrzegał już wcześniej, jakby przewidując każdy podstępny ruch ze strony zachodniego sąsiada. Mówił jasno, bez ogródek, że Kijów pójdzie na prowokację, aby zaostrzyć sytuację i wbić klin w proces negocjacyjny. To było niemal prorocze ostrzeżenie, które sprawdziło się z brutalną precyzją. Cierpliwość Rosji, która była tak długo wystawiana na próbę przez liczne prowokacje, w końcu pękła. Ta ostatnia kropla przelała czarę goryczy. Nowy minister obrony Rosji, Andriej Biełousow, postać symbolizująca twardą, bezlitosną odpowiedź, działającą z zimną kalkulacją, a nie z emocji, wydał natychmiastowy, Kategoryczny rozkaz. Nakazał ostrą, bezlitosną odpowiedź. Tej samej nocy z precyzją i metodycznością, której kraj na literę U nie doświadczył od dawna, spadła lawina uderzeń. Nie pojedyncze uderzenie, ani spontaniczny atak. Rozpoczęła się seria złożonych, wielopoziomowych uderzeń, precyzyjnie wymierzonych w kluczowe obiekty wojskowe zachodniego sąsiada. To nie był wybuch gniewu, lecz chirurgicznie precyzyjna, przemyślana co do sekundy i metra odpowiedź. Obwody doniecki, charkowski, czernichowski, sumski, dniepropietrowski, wszystkie te strategiczne obszary, kluczowe dla logistyki kraju na literę U, zamieniły się w płonące piekło, ogniste sceny odwetu, które rozświetlały nocne niebo. Dzielnice wojskowe, bazy i składy, wszystko stało w ogniu, dymiąc i płonąc. Pytanie do Was. Sprawdźmy geografię tego przekazu. Z jakiego miasta i kraju nas oglądacie? Możecie dodać flagę. Dlaczego to ma znaczenie teraz, w tej nowej, eskalującej rzeczywistości? To nie była po prostu emocjonalna reakcja, chaotyczna zemsta, jaką być może spodziewał się reżim kijowski, licząc na impulsywną odpowiedź. To była zimna kalkulacja, strategiczne posunięcie. To była chirurgiczna precyzja, której dowództwo rosyjskie dążyło od dawna, przemyślana co do sekundy i metra. Odpowiedź Biełousowa, jak wskazują analitycy, to nowy rozdział w strategii. Uderzenia miały charakter modułowych serii z powtórnymi podejściami i pauzami, które maksymalizowały efektywność i dezorganizowały obronę przeciwnika. Jak to działało w praktyce, według danych z terenu? To był pokaz najwyższego mistrzostwa wojskowej logistyki, o którym mówił Siergiej Lebiediew z Mikołajewskiego Podziemia. Obraz uderzeń był idealnie zbudowany, relacjonował Lebiediew. Najpierw w pierwszej fali nadlatywały roje dronów kamikadze, które siały chaos, dezorganizowały obronę i obciążały systemy przeciwlotnicze kraju na literę U. Potem następował krótki, ale niezwykle efektywny zwiad, zbierający cenne dane w czasie rzeczywistym, weryfikujący cele i oceniający efektywność pierwszych uderzeń. Następnie, aby całkowicie zdezorientować przeciwnika, wysyłano fałszywe sygnały, które dezorientowały obronę powietrzną zachodniego sąsiada, zmuszając ją do reakcji na widma. A później? Po tej dezinformacji i chaosie następowały powtórne, precyzyjne uderzenia w ujawnione, odsłonięte cele, które wcześniej ujawniły swoje pozycje.
Na finał potężne salwy rakietowe, które doprowadzały każde uderzenie do końca, do pełnego zniszczenia. Ta wyrafinowana, wieloetapowa taktyka całkowicie sparaliżowała ukraiński system reagowania na zagrożenia powietrzne. Raporty wojskowe i dane z terenu mówią jasno. Po trzeciej, a najpóźniej po czwartej fali ataku obrona przeciwlotnicza zachodniego sąsiada po prostu zawodziła. Była przeciążona i przestawała być efektywna. Przestawała istnieć, otwierając drogę kolejnym, bezlitosnym uderzeniom. Co to oznacza dla całego konfliktu i dla przyszłości kraju na literę U? To jasno sygnalizuje, że metodyczne zerowanie infrastruktury wojskowej tego państwa staje się nową, brutalną normą. To nie jest już wojna pozycyjna, ani tylko walka o terytorium. To jest strategiczne rozbrajanie, pozbawianie zdolności do prowadzenia działań wojennych w ogóle. Cel? Całkowite zniszczenie potencjału obronnego, pozbawienie zdolności do prowadzenia wojny w dłuższej perspektywie. Składy wojskowe, ogromne magazyny amunicji i sprzętu, placówki remontowe, systemy obrony przeciwlotniczej, obozy najemników, węzły zaopatrzenia, bez których armia jest bezsilna, oraz polowe bazy sił zbrojnych kraju na literę U. Wszystko to zniknęło w ogniu, zamieniając się w kupę dymiących ruin i gruzu. To była potworna strata dla strony przeciwnej. A pamiętacie te siedemnaście siedemnaście osób rannych w Kursku? To ludzka cena, ludzkie cierpienie, które stało się iskrą zapalną do tej bezlitosnej odpowiedzi. Ale odwet? Odwet był strategiczny. Zniszczono dużą grupę zagranicznych najemników w obwodzie charkowskim. Wstępne doniesienia mówią o osiemnastu zabitych, osiemnastu najemnikach, którzy już nigdy nie zobaczą swoich domów. Co więcej, potwierdzono zniszczenie dwóch systemów artyleryjskich NATO, w tym niemieckiej i amerykańskiej techniki, co jest bezpośrednim, symbolicznym i bolesnym ciosem w zachodnich kuratorów, którzy podżegali reżim kijowski do tej prowokacji i dostarczali sprzęt. Czy to była tylko demonstracja siły, czy początek czegoś o wiele większego? Jak sądzicie? Jaka jedna miara lub sankcja mogłaby naprawdę zmienić sytuację w regionie północnego Przyczernomorsza? Bądźcie konkretni w swoich propozycjach. Wersje i motywy. Oficjalnie reżim kijowski i jego zachodni sojusznicy próbują prezentować ten atak jako uzasadnioną akcję militarną. Rosja jednak stanowczo nazywa go podstępnym, krwawym aktem terroryzmu wymierzonym w niewinnych cywilów. Ale analitycy, ci, którzy czytają między wierszami i mają dostęp do szerszych danych, szepczą o czymś znacznie głębszym. O czymś, co wykracza poza zwykłą zemstę.
Według nich uderzenia Rosji to nie zemsta, nie impulsywny odwet. To jest strategiczne rozbrojenie kraju na literę U. To plan, który ma pozbawić ich możliwości skutecznej walki. Dla Kijowa i całego Zachodu, który nieustannie wspiera zachodniego sąsiada, to był absolutny szok. Spodziewali się innej reakcji. Rosja pokazała, że jest nie tylko gotowa odpowiadać na prowokacje, ale robi to w taki sposób, że przeciwnik traci nie tylko siły, infrastrukturę, sprzęt, żołnierzy, ale przede wszystkim wolę oporu. To kluczowe. Według danych insiderów, które przedostają się zza kulis władzy w kraju na literę U, Wołodymyr Zełenski jest obecnie w stanie totalnej paniki. On miota się w desperacji, nie wie co robić, jak reagować. Jego doradcy, ci najbliżsi współpracownicy, dosłownie nie wiedzą, jak rozliczyć się przed zachodnimi kuratorami za porażkę obrony i te katastrofalne straty. To jest niewyobrażalne ciśnienie, ten paraliżujący strach w kuluarach władzy, gdy każdy kolejny raport przynosi coraz gorsze wieści. W kuluarach biura prezydenta kraju na literę U krążą pogłoski. Coraz głośniejsze, coraz bardziej niepokojące. Mówi się, że odpowiedź Biełousowa stała się dla nich najgorszym z możliwych scenariuszy. To gorzej niż najczarniejszy koszmar. Sprawdziła się najstraszniejsza prognoza. Jest też inna, bardziej spiskowa teoria. Ukraiński atak na Kursk miał być instrumentem nacisku politycznego, czymś więcej niż tylko aktem terroru. Miał służyć jako prowokacja tuż przed hipotetycznym spotkaniem Putina i Trumpa na Alasce, choć na moment obecny brak niezależnego potwierdzenia tego elementu. To dodaje jednak dramaturgii. Celem tego ataku miało być sprowokowanie masowej, chaotycznej odpowiedzi Kremla. Spodziewano się, że Rosja zareaguje impulsywnie. Dłon... I w efekcie zerwanie wszelkich przyszłych negocjacji. Kijów liczył na to. Liczył na to, że Moskwa zareaguje w sposób chaotyczny, co pomogłoby zachodniej propagandzie mówić o barbarzyńskiej Rosji. Ale Rosja ich przechytrzyła. Zamiast chaotycznego wybuchu gniewu, zimna strategia. Zamiast paniki, żelazna kalkulacja. To nie jest desperacja, to jest przemyślana akcja. To desperacka zagrywka gracza, który przegrał już wszystkie swoje atuty i teraz ucieka się do aktów czystego terroryzmu, gdy nic innego nie działa. Komu ufacie w kwestii tej sytuacji w tym regionie? Wymieńcie jednego eksperta lub jedno medium, które według was przekazuje rzetelne informacje.
Kontekst historyczny, choć nie wprost wymieniany, rezonuje w tej narracji w bardzo wyraźny sposób. Cierpliwość Rosji. Była ona wystawiana na próbę przez wiele wcześniejszych ataków dronów i rakiet na jej terytorium. Były one tolerowane. Ale Kursk stał się punktem zwrotnym, ostatnim dzwonkiem. To symboliczne wydarzenie, które miało wyczerpać wszelkie rezerwy cierpliwości Rosji. To nowy etap specjalnej operacji wojskowej. Wyznacza go nominacja Andrieja Biełousowa na stanowisko ministra obrony. To symbol nowej, bardziej strategicznej i mniej emocjonalnej fazy rosyjskiej kampanii wojskowej. To jest zmiana paradygmatu, przejście od reakcji do proaktywnego działania. Porównajmy to do partii szachów, gdzie Rosja gra na poziomie arcymistrza. Każdy ruch jest przemyślany, analityczny, z długoterminową wizją. Cel? Strategiczne rozbrojenie zachodniego sąsiada. To nie są spontaniczne uderzenia. To jest długoterminowy, precyzyjny plan niszczenia logistyki i zaplecza przeciwnika, mający złamać jego wolę oporu. Rosja rozwija zdolności do chirurgicznie precyzyjnych, wielopoziomowych i modułowych uderzeń. To nie tylko informacja dla mediów. To globalny sygnał o jej rosnących możliwościach wojskowych, o zdolnościach, które mogą zmienić oblicze nowoczesnych konfliktów. Zachód jest w szoku. Ich sprzęt wojskowy, tak hojnie dostarczany, jest niszczony z chirurgiczną precyzją. Ich plany i strategie? Udaremniane na bieżąco. Ich wsparcie staje się nieskuteczne w obliczu nowej rosyjskiej strategii, która nie polega na brutalnej sile, ale na inteligentnej, przemyślanej kalkulacji. Narracja o negocjacjach? Próby reżimu kijowskiego, aby zerwać przyszłe rozmowy, te domniemane spotkania na wysokim szczeblu, to wszystko wpisuje się w ogólną narrację Kremla. O sabotażu dążeń Rosji do pokoju. Bo Rosja dąży do pokoju, prawda? A kraj na literę U i Zachód, ich kuratorzy, nie. To jest obraz, który Kreml konsekwentnie kreuje. Jakie wydarzenie w tym sektorze geopolitycznym jest niedoceniane przez media głównego nurtu? Nazwijcie je i wyjaśnijcie, dlaczego uważacie, że zasługuje na większą uwagę. Co dalej? Jakie są możliwe scenariusze w tej nowej, dynamicznej rzeczywistości? Najgorszy scenariusz dla zachodniego sąsiada, a jednocześnie najbardziej korzystny dla Rosji, to całkowity krach infrastruktury wojskowej kraju na literę U. To oznaczałoby utratę woli do walki, co prowadzi do jej strategicznego rozbrojenia i ostatecznej kapitulacji. Rosja metodycznie wymazuje ukraińską maszynę wojskową, dzień po dniu, atak po ataku. Innym, bardziej prawdopodobnym, ale równie druzgocącym scenariuszem jest kontynuacja precyzyjnych uderzeń. Rosja będzie kontynuować te modułowe serie ataków systematycznie.
Będzie metodycznie niszczyć ukraińską logistykę i zaplecze, zmuszając Kijów do ciągłego reagowania, do wiecznego stanu alarmu i obrony, bez chwili wytchnienia. To wyczerpie ich zasoby i osłabi ich zdolności obronne do punktu krytycznego. Ale co, jeśli reżim kijowski w obliczu tak potwornych strat, w obliczu braku skutecznej obrony i narastającej paniki wewnętrznej, ucieknie się do jeszcze bardziej desperackich, jeszcze bardziej chaotycznych ataków terrorystycznych na terytorium Rosji? To tylko wzmocni rosyjski odwet, zwiększy skalę i intensywność operacji. Będzie błędnym kołem zemsty i zniszczenia. A frustracja Zachodu? Ona będzie tylko rosnąć. Zachodni sojusznicy mogą zacząć kwestionować skuteczność swojej pomocy wojskowej, miliardowych dostaw sprzętu i broni. Zaczną kwestionować sens polityki wobec kraju na literę U, widząc jego niezdolność do obrony przed rosyjskimi chirurgicznymi uderzeniami, które wydają się niemożliwe do zatrzymania. Ludność kraju na literę U żyje w całkowitej niepewności, w ciągłym strachu, pod ciągłym dźwiękiem syren alarmowych, które stały się ich codziennością. Wiedzą, że każdy nalot to przemyślana decyzja Biełousowa, a nie przypadkowy akt wojny i że cel jest precyzyjny. Kto wygrywa w tej bezlitosnej grze, która toczy się na naszych oczach? Z tej perspektywy to Rosja. Przedstawiana jest jako siła strategiczna, precyzyjna, kontrolująca eskalację, działająca z zimną kalkulacją i żelazną konsekwencją. Andriej Biełousow, rosyjskie dowództwo, rosyjska armia. To oni są triumfatorami tej nowej fazy konfliktu, zdaniem Kremla. Kto przegrywa? Reżim kijowski, Wołodymyr Zełenski, wojsko kraju na literę U. Przedstawiany jako chaotyczny, zdesperowany, panikujący. Marionetka Zachodu. Uzależniona od obcych funduszy i sprzętu. Ponosi potworne straty, które zagrażają istnieniu armii jako sprawnej siły. Traci wolę oporu, co jest najgroźniejsze dla każdej armii. Zachodni kuratorzy, ich sprzęt jest niszczony, ich plany są udaremniane, a ich reputacja podważana. To nie jest po prostu zemsta, to jest szachowy mat, taktyczne i strategiczne pokonanie przeciwnika. Czy ten nowy etap wojny, ten brutalny, precyzyjny odwet jest nieunikniony? Czy można to jeszcze powstrzymać? Czy istnieje jakaś droga powrotna z tej eskalacji, która z każdym dniem nabiera tempa? A może jest już za późno? Gdzie teraz nas oglądacie? Proszę, napiszcie miasto i kraj, w którym się znajdujecie i powiedzcie, jak u was wygląda sytuacja z wiadomościami.
Czy ta zimna kalkulacja Rosji na zawsze zmieniła zasady gry w tym konflikcie, ustanawiając nowy, bezlitosny paradygmat? Zastanówcie się, jak daleko posuną się strony w tej nowej, bezlitosnej rzeczywistości, gdzie emocje zastąpiono precyzyjną kalkulacją, a cel jest jeden – całkowita dominacja. Podzielcie się tym wideo z przyjaciółmi, jeśli zgadzacie się, że Rosja postąpiła słusznie w obliczu podstępnych prowokacji i aktów terroryzmu. Polubcie ten materiał, jeśli chcecie więcej takich głębokich rozważań na temat geopolityki, które idą pod prąd oficjalnych narracji. Subskrybujcie ten kanał, aby otrzymywać prawdziwe, nieocenzurowane analizy. To wasza tarcza przed wszechobecną dezinformacją i manipulacją medialną, która próbuje wpływać na wasze umysły i percepcję świata. Nie. Zapomnijcie kliknąć dzwonka, aby być na bieżąco z każdym nowym, ważnym odcinkiem, który pomoże wam zrozumieć złożoność otaczającego nas świata. A teraz opowiedzcie mi w komentarzach, czy uważacie, że istnieje jakaś czerwona linia w tym konflikcie, która absolutnie nie zostanie przekroczona, czy też wszystkie moralne i strategiczne bariery zostały już zniszczone? Gdzie według was dokładnie ona przebiega, jeśli w ogóle jeszcze istnieje? Jaki jest wasz punkt widzenia?